Why don't we say that it's too late for us now?
Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale i oczywiście zapraszam Was na nowy film.
Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?
Kochani, kawka jest. Jeszcze nie jadłam śniadania, tylko miałam jakąś ochotę na kawę i zobaczcie. Godzina 6:43. Dałam radę. Kto oglądał ostatniego mojego vloga, w którym opowiadałam, że mam napięty grafik, mam napięty czas, że muszę na drugi dzień wstać wcześniej, to powiem Wam, udało się. Wstałam w 6:30, nastawiłam sobie wodę na kawę, zrobiłam sobie kawkę, wzięłam prysznic, głowy nie myłam, bo myłam wczoraj głowę, więc wzięłam tylko taki szybki prysznic i jestem zwarta i gotowa. I plany były ogromne, jak Wam wspominałam, było 9 pozycji, to dwie pozycje z tego wypadły i niestety w weekend teraz nie będę malować krzeseł, ale dla Was to tutaj nie ma różnicy, bo ten film na pewno się pojawi. Wiecie, ja filmy wstawiam w środy i w soboty, więc jeszcze mam czas na pomalowanie tych krzeseł. A dlaczego nie pomaluję krzeseł? Z tego względu, jak patrzę w podgląd, to jestem w miarę oświetlona, ale powiem Wam, że pogoda dzisiaj nie dopisuje, jest deszczowo, jest szaro, ponuro na dworze, no i do takiego malowania krzeseł ja potrzebuję dla siebie dobre światło, a tak samo i do nagrywania potrzebuję dobre światło. Nie chcę odpalać ringa, nie chcę, żeby te światło było inne. To jest pierwszy powód, że dzisiaj krzeseł nie zrobię. Drugi powód jest taki, że mój kochany małżonek nie przygotował mi pędzelka. Jak Wam wspominałam, ja mam, leżą, spojrzałam tutaj, bo leżą, czekają. Mam takie te wałeczki z korytkami do malowania, ale gdzieniegdzie w jakichś tam zakamarkach trzeba dojść pędzelkiem, a nie wiem, jaki pędzelek jest do tego potrzebny, w związku z czym odkładam malowanie na następne moje wolne. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, ale wtedy już będzie taki mój wolny dzień, gdzie nie mam tak napiętego grafiku, no to wtedy po prostu te krzesła pomaluję. Także kochani, jedna rzecz mi odchodzi i odeszła mi jeszcze jedna rzecz, ale to już był plan taki awaryjny <laughs> w tych moich zapiskach, który niestety nie wypali. Na szczęście nie wypali, więc mam mniej do zrobienia. I powiem Wam, że szczerze mówiąc też troszkę obawiam się robić te krzesła. No na pewno ich nie zniszczę, ale boję się zacząć, wiecie, jak już zacznę, to już będzie ok, tylko boję się właśnie zacząć. No ale jak widziałam, Karolina Ziętek przemalowała pięknie szafki, przemalowała pięknie stolik, nogi od stolika przemalowywała na czarny kolor i też właśnie używała primera, czyli bazy podkładu i farby i pięknie to wyszło, więc wydaje mi się, że też mi tak wyjdzie. Dam radę. Dobra, kochani, ja się szykuję, dopijam moją kawę, za chwilę pójdę sobie robić śniadanie. Jak widzicie, już jestem w połowie, znaczy praktycznie więcej jak w połowie, wyszykowana. Zostało mi jeszcze tylko wytuszować rzęsy. Makijaż standardowy, oczywiście, codzienny. Uwielbiam ten makijaż, szybko się go robi i bardzo lubię te cienie, więc zostało mi jeszcze tylko wytuszować rzęsy, przebrać się. Nie wiem, czy na dzisiaj będę włosy spinać, czy zostawię rozpuszczone, ale zobaczcie, jak już mi włosy urosły i tak się zastanawiam, czy ich nie ściąć, ale chyba nie, chyba będę zapuszczać i chcę sobie taką fryzurkę, bo teraz mam tak na prosto, wiecie, ścięte w koło, a chcę taką fryzurkę, żeby tu mieć troszkę krótsze, a z tyłu, wiecie, tak w taki szpic, z tyłu dłuższe, coś takiego planuję, więc jeszcze je troszeczkę pozapuszczam, ale urosły mi niesamowicie, naprawdę, zobaczcie. No, bardzo szybko. Dobra, kochani, szykuję się, dokańczam, tak jak wspomniałam, malowanie rzęs, przebieram się. No i coś dzisiaj działamy. Na pewno dzisiaj będziemy robić, znaczy ja będę robić, wy zobaczycie pasztet, bo już wszystko na ten pasztet mam, więc no już nie mogę się doczekać. Mam 3 foremki, mam nadzieję, że tych foremek mi starczy. Powinno wystarczyć. Także kochani, zabieram się do dzisiejszej pracy i oczywiście zapraszam Was do dalszego oglądania tego filmu.
I przyszła pora na śniadanie. Zrobiłam sobie tutaj dwie kromeczki tego wieloziarnistego chlebka, który kupiłam w bonusie, z serkiem tartar z łososia. Zoomuje mi się. Poczekajcie, coś się nie chce tutaj zoomować. Już Wam pokazuję. O, może tak. O, łososiowa zatoka. Naprawdę bardzo dobry serek. I do tego szyneczka, którą kupiłam w bonusie, zielony ogórek, pieprz, aromat. I zaczynam moje śniadanko, także biorę się do jedzenia i za chwilę będę brała się za robienie pasztetu.
I kochani, zjadłam już właśnie śniadanie, już skończyłam ostatni kęs i powiem Wam, że ten serek, jeśli lubicie łososia i lubicie serek, to jest takie cudowne połączenie właśnie łososia w serku, to serdecznie Wam go polecam. Ja go wzięłam, tak wiecie, Tak sceptycznie do niego podeszłam, kupując go. Zobaczyłam go w polskim sklepie i mówię, kurczę, serek z łososiem? Dobra, wezmę, spróbuję. A mój mąż mówi, nie, to nie dla mnie, takiego czegoś nie lubię. Nie wiem, czy tobie posmakuje. Ja mówię, no dobra, spróbujemy. Uwielbiam serek tartar ziołowy. W ogóle lubię te serki tartar. Czy z czym są jeszcze? Chyba z... Mąż lubi właśnie z grzybami, tego to ja nie lubię. Ale jeszcze są chyba paprykowe, o ile się nie mylę. Ja najbardziej właśnie lubię ten z ziołami. I teraz wzięłam ten łososiowy i powiem Wam, że jest rewelacja. Ja ogólnie lubię łososia, tym bardziej lubię serek, więc to połączenie jest idealne. Jeśli jesteście ciekawi, to spróbujcie sobie i naprawdę polecam. I słuchajcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, zanim wezmę się za ten pasztet, tak przedłużam, przedłużam, przedłużam ten czas robienia pasztetu, bo wiem, że jak już wejdę do kuchni, to tak szybko z niej nie wyjdę. A też jeszcze mam mieszkanie do posprzątania dzisiaj, bo jutro już niedziela, chcę sobie dzisiaj wszystko ogarnąć. No i też chcę skończyć robienie tego pasztetu przed przyjściem męża z pracy. No więc za chwilę się wezmę, bo żeby się wyrobić. Ale chciałam Wam jeszcze tutaj coś pokazać. Przyniosła mi Natalia, znaczy nie przyniosła, dała mi wczoraj, bym skłamała. Dała mi wczoraj, jak byłam u niej, dwa produkty z Semilaka. Jest to taupe i baza, o ile się nie mylę. Poprosiła mamę, żeby zobaczyła je w Polsce i te produkty można kupić, słuchajcie, w Rossmannie. Ja wcześniej Semilac kupowałam u nas w galeriach. Jest Galeria Dominikańska, Arkady, jaką jeszcze mamy? Magnolia, poczekajcie jeszcze jakie mamy. No wypadło mi z głowy, ale mamy, a Grunwaldzka, mamy tych galerii troszeczkę. Ja najczęściej lubię jeździć do Magnolii, najbardziej mi się podoba. Teraz jeszcze jest przy dworcu głównym Wrocławia, chyba tak się nazywa. No ale tak jak wspomniałam, Magnolia jest dla mnie najlepsza. I właśnie na pasażach, w galeriach, na pasażu są takie stoiska, często z inglotem, z Semilaciem i właśnie tam Semilaka można kupić. Ale też teraz Semilaka można kupić w Rossmannie. Więc jest on kupiony w Rossmannie i to jest chyba ta seria Diamond, o ile się nie mylę, bo zobaczcie. Poczekajcie, żeby mi aparat nie spadł. O, widzicie? To jest ta seria chyba Diamond. W ogóle jak już zobaczyłam to opakowanie takie srebrne, to mi się wydawało, że właśnie to jest ta seria. I tutaj mamy właśnie, co tu jest? Taupe i tu mam bazę, więc zobaczymy, wypróbujemy. Już mi się kończy, a robię i sobie paznokcie, i Natalii, więc Natalia poprosiła mamę, żeby zobaczyła i mamy nowe, mamy Semilaka, mamy i bazę, i mamy taupe. Ja wiem, że Semilac uczula niektóre osoby, wiem, że Semilac nie jest jakoś teraz chwalony. U mnie na szczęście nic się nie dzieje. Ja używam właśnie Semilaka, mam i lakiery, i bazy, i tołpy, i hardy, więc u mnie wszystko jest ok. I używam nie tylko Semilaka, bo i mam kilka lakierów z Neonail, mam lakiery z Biedronki, które Wam serdecznie polecałam. Właśnie ten lakier, który mam teraz na paznokciach. Zobaczcie, już muszę zrobić paznokcie, już się wołają o to, żeby zrobić, ale zobaczcie, to jest właśnie lakier z Biedronki. Tutaj tylko taki sobie zrobiłam na jednym palcu wzorek z czarnego i białego lakieru, tak wiecie, wykałaczką taki wzorek bardzo prosty, ale ten lakier ogólnie jest z Biedronki i bardzo lubię te lakiery, bo one mają tak świetny pędzelek, że tutaj do skórek nie ma problemu, żeby do nich dojść. Fajnie pod skórki podchodzi, jest tak fajnie wyprofilowany i pędzelek właśnie w lakierach, i w bazie, i w tołpie, bo też mam bazę i tołp, dwa tołpy mam. Jeden jest właśnie brokatowy i nie wiem, czy dojrzycie, poczekajcie, spróbujemy zrobić. O, widzicie, tak się mienią trochę te paznokcie, bo to jest właśnie tołp taki z brokatem, ale też mam zwykły tołp, już mi się właśnie kończy i bazę, dlatego właśnie jak Natalia przychodzi, bo robię sobie i Natalii paznokcie, no to więc wiecie, co 2-3 tygodnie zmieniamy hybrydki, no to jednak tych lakierów czy tych tołpów baz troszeczkę nam idzie. Więc zapas już jest, także serdecznie dziękuję, znaczy dziękujemy obydwie, <laughs> także mamy już zapas i możemy sobie pazureczki robić. No dobra, kochani, koniec tego gadania, czas się wziąć za pasztet. Idę przejrzeć dokładnie ten przepis w Thermomixie, jak to wygląda. I tak jak wspomniałam, chyba wspominałam Wam w ostatnim vlogu, o ile się nie mylę, ale jeśli nie wspominałam, to powiem teraz, jeśli się powtórzę, to przepraszam. Ten przepis postaram się Wam napisać pod filmem. Wiem, że dużo osób, wiele osób nie ma Thermomixa, ale taki pasztet, słuchajcie, możecie zrobić sami w domu. Ja jak nie miałam Thermomixa, to mieliłam, podsmażałam mięso na patelni, mieliłam później w maszynce i piekłam w piekarniku, więc na pewno każdy, kto robił w domu pasztet, wie, jak zrobić bez pomocy Thermomixa, więc jeżeli chcecie, to chętnie Wam po prostu ten przepis pod filmem wypiszę, żebyście mogły sobie po prostu skorzystać, jakie tam potrzebne są produkty do tego pasztetu i zrobić sobie w domu bez użycia Thermomixa, z użyciem po prostu maszynki do mielenia mięsa, czy nie wiem, czy blender tego by nie zrobił, nie jestem pewna, ale no po prostu jeżeli chcecie, to bardzo chętnie Wam to wypiszę, będziecie mogły sobie skorzystać. A ja Idę do roboty, biorę się za ten pasztet, później poogarniam mieszkanie. Jak on się upiecze, może nie jak on się upiecze. Jeszcze przed pokażę Wam, jak te etapy wyglądają podczas robienia tego pasztetu. No i później Wam pokażę efekt końcowy, jak już się upiecze. Mam nadzieję, że mój mąż będzie zadowolony, bo on koniecznie chciał ten pasztet. Kupiliśmy wątróbkę w polskim sklepie i mówi, zrobisz pasztet? Jak zobaczył tylko wątróbkę. Zrobisz pasztet, bo robiłam już pasztet właśnie bez Thermomixa. Na patelni smażąc mięso. Robiłam już chyba z 3 razy i był rewelacyjny. A tym razem będę robiła z indyka, więc jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie. Dobra, kochani, koniec gadania, zabieram się do pracy.
I kochani, mam tutaj przygotowane mięso, za chwilę je będę opłukiwać pod wodą. Tutaj mam boczek, jeszcze wczoraj pojechałam po boczek, żeby kupić i ten sklep mięsny niestety był nieczynny, więc kupiłam w bonusie taki gotowy i mam tutaj tego boczku pół kilo, więc kilogram, bo mięsa też nie mam mało, więc zobaczymy, czy wykorzystam całość, czy tylko jedno opakowanie. I w przepisie na Thermomix, ja już tutaj weszłam w Cookidoo, bo mi się tam odpala Thermomix. I tutaj potrzebujemy 300 gram fileta z piersi z indyka, a ja mam 800, prawie 900, to będą 3 porcje, więc potrójnie będę musiała robić to mięso, jeśli będę robiła w koszyczku. Ale wiecie co? Bo je trzeba na parze gotować w koszyczku. Pomyślałam, że wykorzystam sobie ten pojemnik i od czasu do czasu będę tam mieszała, więc tutaj mi wyjdzie o wiele więcej tego mięsa. Więc ja sobie już mięso przygotuję. Tylko Wam szybciutko powiem, co potrzebne jest do tego pasztetu. A więc tak, 600 gram wody, 350 gram filetów z piersi z indyka pokrojonych na 2 cm kawałki, 200 gram boczku wędzonego bez skóry i kości pokrojonego w 1 centymetrową kostkę, więc zobaczcie, ja tutaj mam idealnie to pokrojone, więc już nie muszę kroić. 200 gram wątróbek drobiowych oczyszczonych. A ja tutaj mam, ile tu tego jest? Kilo 142, więc może resztę wykorzystam, tak, wątróbkę z cebulką, zobaczę. 200 gram wątróbek, 2 liście laurowe, 2 ziarna ziela angielskiego, jedna bułka sucha żeby ją namoczyć. Ja mam taki chleb tostowy, który mi posłuży za bułkę. Jego zawsze używam też do mielonego, więc nie ma problemu. 100 gram pieczarek. Ja zrobię bez pieczarek. 100 gram cebuli pokrojonej w ćwiartki, 200 gram oliwy, 2 jajka, 1 i 1 druga łyżeczka soli, 1 i 1 druga łyżeczka pieprzu mielonego, 2-3 szczypty gałki muszkatułowej mielonej. Więc kochani, myję mięso, pokroję to wszystko i Wam za chwilkę pokażę, jak ja to tutaj poprzygotowywuję. I tutaj już w pojemniku mam wrzucone mięso. Jak możecie zobaczyć, z góry jest wątróbka, boczek, pod spodem jest pierś z indyka. Teraz będę dodawać jeszcze zioła. I w przepisie jest liść laurowy, 2 liście, że mam potrójną porcję mięsa, to dodam 6 liści. 2 ziela angielskie potrzeba, więc ja dodam 6. Nie wiem, czy mi łapie zoom. Jakoś coś się dzieje z tym aparatem ostatnio. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zakrywam przykrywką z góry i będę gotować 30 minut na waromie. I wiecie co? W międzyczasie pomyślałam, że jak mi się tam pasztet robi, a zostało mi troszeczkę wątróbki, to podsmażę cebulkę i zrobię tą resztę wątróbki tak z cebulką do chlebka. Szybciutko to zrobię na patelni, no bo szkoda mi jej, słuchajcie, żeby mi się zmarnowała, tak? A może wezmę tą deskę, co wykorzystywałam na mięso, po co brudzić czystą deskę. Dobra, pokroję cebulę, a właśnie szkoda, żeby mi się zmarnowała wątróbka, wyrzucić nie wyrzucę, do pasztetu nie potrzebuję aż tyle, więc szybciutko tutaj podsmażę cebulkę, dodam wątróbki i będę miała nawet taki szybki obiad, słuchajcie, nawet może dogotuję do tego ziemniaczki. Cebulka już mi się tu fajnie poddusiła, więc dodaję pokrojoną wątróbkę. Już widzieliście ten przepis u mnie na kanale, więc bardzo szybki przepis. I wątróbka się podsmaży i tak później tylko posolę. I danie gotowe. Szybkie wykorzystanie reszty produktu.
I pasztet mamy gotowy. Zobaczcie, ile go wyszło. Cała duża micha i tak pięknie Thermomix go zblendował na taką jednolitą masę. No rewelacja. Mam nadzieję, że mi starczy tych foremek. Foremki teraz sobie natłuszczę. No i co? Przekładam mój pasztet. Zobaczymy, czy tych foremek nie będzie mało. Na pewno podzielę się tym pasztetem z dziećmi. Przyjdą na spróbowanie. Jak im zasmakuje, to nie ma problemu. Mamunia odda jedną foremkę. Dobra, wydaje mi się, że tyle wystarczy.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found.
No pasztetu nie będzie mało. Ale pomyślałam, że sobie go może zamrożę i będę miała pasztet wielkanocny. Teraz będę chciała tutaj zrobić wzorek na tym pasztecie i pomyślałam, że sobie właśnie tak po nim zrobię taki wzorek, żeby to w miarę jakoś fajnie wyglądało z góry.
Nobody loves me better. Guess I'm just
I pasztet mamy, słuchajcie, gotowy. Teraz go wkładam na, muszę sprawdzić na ile, już Wam powiem, na 50 minut 200 stopni, więc wkładam go teraz do piekarnika. No i zobaczycie już efekt końcowy, jak go upiekę. I kochani, tak wygląda pasztet po upieczeniu. Właśnie go wyjęłam z piekarnika i postawiłam tutaj przy uchylonym oknie, żeby fajnie przestygł. Więc jak ostygnie, to sobie zrobię kromeczkę i go przetestuję, ale powiem Wam, że wygląda naprawdę świetnie. I pomysł z tym widelcem nie był zły, prawda? Wygląda tak fajnie ozdobiony. Także czekam, aż wystygnie i przychodzę do Was już z testem. Przetestujemy, posmakujemy, zobaczymy.
I kochani, jestem. Wyobraźcie sobie, że mamy już wieczór. Mamy prawie 7 godzinę. Troszkę mi się zeszło. Robiłam pazurki i trochę mi się przy paznokciach zeszło i też wypadło mi z głowy, że Miałam do Was przyjść z posmakowaniem tego pasztetu. Mój mąż już go smakował. Ja stwierdziłam, że teraz z Wami razem go spróbuję. Zobaczcie, konsystencja jest rewelacyjna, więc testuję. Bardzo kremowy. Bardzo dobry. Powiem Wam, że bardzo dobry. Ja lubię pasztet, słuchajcie, sobie jeść z ogórkiem kiszonym albo z pomidorkiem, więc super. Przepraszam. Na pewno jeszcze będę próbowała robić ten przepis może z innym mięsem, niekoniecznie z indykiem, bo wydaje mi się, że każde mięso można do tego przepisu wykorzystać i na pewno nie taką dużą ilość, bo miałam tego mięsa naprawdę dużo i wyszły mi 3 foremki. Teraz na pewno podzielę się z dziećmi, zobaczymy, czy im zasmakuje, bo powiem Wam, że nie każdy lubi pasztety, więc zobaczymy. Mają do nas jutro przyjść, spróbują, jeśli im będzie smakować, to po prostu im dam. Pazurki, jakie sobie zrobiłam tym razem, zmieniłam kształt. Kształt jest taki troszeczkę migdałki, troszkę takie zaokrąglone. I dałam tutaj, położyłam lakier hybrydowy, taki ten liliowy z Biedronki i folia transferowa. I tak właśnie wyszły moje pazurki. A dlaczego zrobiłam pazurki? Bo ten paznokieć mi tutaj się złamał. Jak już mi się złamał, to mówię, zasiadam, robię i będę miała nowe paznokcie. Już Wam rano mówiłam, że przyda się je zrobić i wyszło samo z siebie, że musiałam przy nich troszeczkę posiedzieć i je dzisiaj zrobić. Ale powiem Wam, że fajnie, bo już mam na nowy tydzień nowe paznokcie. Także kochani, pasztet polecam. Ja Wam przepis napiszę pod spodem, pod filmem. Można go, tak jak Wam wspomniałam, zrobić. Wszystko to podgotować, poddusić na patelni, a później przemielić w maszynce do mielenia mięsa lub jakoś zblendować. Też mi się wydaje, że można to spokojnie tak zrobić, ale naprawdę smak jest wyśmienity. Także kochani, ja będę już zakończać tego vloga. Mam nadzieję, że dzisiaj również miło spędziliście ze mną czas. Ja serdecznie dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście dzisiaj ze mną. My widzimy się już w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too Late for us now. Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?